Hej, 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 witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Pudi i zapraszam Was na gameplay z gry Little Nightmares dwa Demo na konsolę PlayStation cztery. Niedawno ukończyłem wersję demo i jestem zachwycony tejże grą. Gra bardzo, można powiedzieć, mroczna, ciekawa i myślę, że zainteresuję się pełną wersją. W jedynkę nie grałem, ale kiedyś mam zamiar to nadrobić, gdyż mam kopię na Steamie, ale obecnie mi nie wejdzie, bo mam słaby komputer, ale mam w planach ją kiedyś ograć, ale dwójkę na spokojnie będę mógł zacząć i jestem pod wrażeniem to, co ujrzałem. Można powiedzieć, fabuła będzie się prezentować bardzo wyśmienicie, że tu pierwsze skrzypce gra chłopiec imieniem Mono, który wraz z dziewczyną musi zmierzyć się z grozą czyhającą w, w nowym miejscu, wypaczonym przez transmisję nadawaną z odległej, skrywającej wiele mrocznych sekretów wieży sygnałowej. Czyli podobno powraca bohaterka z jedynki, tak jak już wyczytałem na jednej ze stron. Tak więc zaczynamy ten dość niepozorny koszmar, który jest naprawdę wart zagrania. Tak więc nowa gra i lecimy w odmęty koszmaru. Tak więc zaczynamy, oto nasz bohater Mono. Dobrze wypowiedziałem jego imię, muszę sprawdzić. Tak, Mono. No i co? Zaczynamy naszą podróż. Choć w wersji demo, ale to i owo się pokaże. Gra ma bardzo ładną stylistykę, grafikę. Można powiedzieć, jest dość unikatowa dla mnie.
I myślę, że się tym tytułem zainteresuję. Na pewno będę chciał kupić na PlayStation cztery pełną wersję, oczywiście pudełkową. I zmierzyć się z tym strachem, który tu będzie czyhał w pełnej wersji, bo jak pokazało mi demo, to będzie niezapomniana przygoda, coś czuję. Wypaczeni me- mieszkańcy przez transmisję z wieży nadawczej. Jak widzimy tutaj zwłoki w jakimś pewnym worku, możemy chwytać buty, możemy tymi butami rzucać. To jest no, dobra interakcja, można powiedzieć, ze światem. Dobra, teraz idziemy. Idziemy, idziemy. W nieznane idziemy. Dobra, to jest prowizoryczna pułapka, więc ją trzeba tak taktycznie ominąć. No pchaj. Dobrze, teraz to przesuńmy. W prawą mańkę, żeby wejść na górę. Fajna jest interakcja z otoczeniem, to mi się podoba. I to się bardzo ceni w takich grach. No i ładna grafika trzy D, to muszę przyznać, że grafika tu robi piorunujące wrażenie na mnie. Mroczna, ale no pełna, można powiedzieć, smaczków, które ja bardzo lubię. No i teraz będzie, można powiedzieć, ucieczka. No i skusiłem, dobra, jeszcze raz. Ten moment trzeba wy-, wyczuć. To jest moje drugie spotkanie z demo, więc może być. Lecisz, lecisz, lecisz. Ech, trafił na mnie kłoda. Jeszcze raz. No, ma wyzwanie, można powiedzieć. Ej. Spokojnie. W pierwszy raz też sporo kusiłem. Dobra, może teraz dołem ucieknijmy. Nie skaczmy tutaj.
A, trafiło mnie. Oj, prawie. Muszę teraz chyba bardziej w dół celować i będzie dobrze. I się udało. Dobra. Tak więc będzie podobno bardzo ciekawie, coś czuję w pełnej wersji. Ale no, na to liczę, że będzie strasznie, będzie trudno. Lubię takie, można powiedzieć, motywy w takich grach. Dobra, teraz skoczyć. Tutaj. Oj, się trzeba rozbujać. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Opuszczamy skrzynkę. A, nie skoczyłem. Jeszcze raz. Dobra. Idziemy dalej. W nieznane. Tu muszę powiedzieć, że grafika robi naprawdę piorunujące wrażenie. Jesteśmy tak tutaj niepokojąco naszpikowani tym, co się tam w oddali dzieje. Teraz tutaj. Mi się bardzo grafika w tej grze spodobała, bo jest taka mroczna, niezwykła i niepokojąca.
Dobra, buciki. Weźmy jeden. Na pewno się przyda. Bo tu jest prowizoryczna pułapka, którą trzeba się pozbyć jej. Dobra. Trzeba patrzeć na ziemię, bo można łatwo się wsadzić w jakieś sidła. Dobra. I teraz ja widzę dość ciekawą rzecz tutaj, a mianowicie wnyki na niedźwiedzie. Albo na jakieś inne, można powiedzieć, zwierzęta. Ale ja sobie ten kijaszek wezmę. No i po wnykach. I teraz też coś ciekawa, można powiedzieć. Rzecz z wnykami. Wnyki są ukryte. Tak więc trzeba zrobić reakcję łańcuchową i się tych wnyk pozbyć. Bardzo ciekawy motyw. Teraz przy pomocy szyszek. Weźmy jeszcze jedną. Jeszcze jedną. Dobra. A teraz, żeby się na te wnyki nie złapać, więc... Ho, ho. Dobra. Skaczemy tutaj i idziemy w głąb lasu. Gdzie nas zaprowadzi ten las? Do jakiegoś domostwa. Ciekawe, czy jest właściciel tego domostwa. Jak widać, mamy tu sporo klatek, pewnie lubi łapać zwierzątka. Ale ja nie chcę być złapany przez tego jegomościa. Tak więc trzeba poruszać się ostrożnie. Hmm, chyba za-, zastaliśmy go w czasie kolacji albo obiadu. Więc zostaw to mięsko. Oho, światełko migło.
Jakaś maszyna do szycia starodawna. No, ktoś tam jest. Trzeba mu pomóc. Przeszukajmy ten obszar. Może coś się znajdzie. I można powiedzieć, mamy coś fajnego. A mianowicie sikierę. Tak więc idziemy ją uwolnić. Czymkolwiek ta dziewczyna jest, kimkolwiek ta dziewczyna jest, może nam pomóc. Dobra. Cześć. Nie bój się. Nic ci nie zrobię. Oho, przestraszyła się. Jest na górze. Aha, te dźwięki mi się nie podobają raczej. Oho. A to chyba lokatorzy dość zdeformowani. Chyba byli w czasie kolacji i coś musiało ich dopaść. Tak więc nie przeszkadzajmy im. Idźmy dalej. Teraz idziemy na górę. Na strych. Na bardzo złowieszczy strych coś czuję.
Dawaj, pomagaj. Musimy to przepchać. No ja już widzę manekina. Tutaj, a jak są manekiny, to będzie dość ciekawa gra. Dobra, i widzę klucz. Dobra, podsadź mnie tam. A ja się pójdę rozejrzeć, może coś znajdziemy. Co nam pomoże to opuścić. No i mamy jakaś staruszka trzymająca jakąś tam ko- korbę. Ja ją sobie wezmę, jak nie masz nic za złe. U, rozsypała się nam babinka. Ale korba już ci nie będzie potrzebna. Ja sobie ją wezmę. Na razie. Masz korbę. Bierz ją. Ja idę tutaj, się zaczepię. Dobra. Mamy kluczyk. Tak więc zrywamy się stąd. Ejesz, chodź. No dobra. Jesteśmy na dworze. Widzę, widzę latrynę. Pewnie właściciel jest w pobliżu. Dawaj, pchamy. Wnyki. Klatki. Widzę jakiś kłusownik. Prawdopodobnie.
I chyba go słyszę. No, oto nasz niedoszły oprawca, który będzie nas chciał pochwycić pewnie. Co ty tam, koleś, zarzynasz? Świnie? Czy co to tam jest? I nie chcę wiedzieć, tak więc na razie. Dobra, chodź tutaj. Musimy się z tym panem nie patyczkować, ale już po ptokach usłyszał to. Oho. Dobra. Dajesz, dajesz, dajesz. Zabił mnie, postrzelił mnie, dobra. Jeszcze raz. Dobra, którym się tu biegło? Lecisz. Lecisz, lecisz. Ten gościu raczej nie jest skromny, żeby z nami się zabawiać. Raczej się z nim nie dogadamy, trzeba wiać. Dobra. Udało się. Aleś ty paskudny. Tak jakby jakiś strach na wróble z workiem na głowie. Ale ma strzelbę, więc... Ty, koleżanko, ty tam uważaj, bo on się raczej nie będzie z nami patyczkował. Zwłaszcza, że jesteśmy malutcy w porównaniu do niego. Tak więc na kuckach i idziemy. Oho. Nic tam nie ma, nic tam nie ma. Kolego, uspokój się. To była tylko wrona. Tu nikogo nie ma. A. Za blisko podeszłem. Dobra. Jeszcze raz. Dobra. Kolego, kolego. Dokąd zmierzasz? Dobra, i teraz tak.
Niech se trochę chłopak poobserwuje terenu. Tak, tak, obserwuj, nas tu nie ma. Nas tu nie ma. Ładny zasięg masz ten lampy, dobra. Dobra. I teraz szybko, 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 szybko. O, udało się. Tak więc to jest wers- koniec wersji demo. Dziękuję za grę. Tak więc koszmar, który właśnie byliśmy świadkiem, zapowiada się bardzo ciekawie. Tak więc dziękuję Wam za to, że byliście tu razem ze mną. Ja się z Wami będę powoli żegnał. I coś czuję, że pełną wersję w wersji pudełkowej zakupię tej gry, bo zapowiada się tak fajnie, tak mrocznie i tak niepokojąco, że nie mogę odpuścić właśnie tej grze. Tak więc ja się z Wami żegnam. To byłem ja, Pudi, a to była gra Little Nightmares dwa Demo na konsolę PlayStation cztery i kto wie, widzimy się już może w pełnej wersji. Tak więc zapraszam, na razie, cześć czołem. Trzymajcie się ciepło, hej!